Hej Wam, ja jestem Julia i dzisiaj odkryję przed Wami czytelnicze podsumowanie kwietnia. Także zaczynajmy, bo nie mam dużo czasu. Przesłuchałam, skończyłam trzy audiobooki i to tyle, nic więcej. Cały czas czytam Wschód Słońca w dniu dożynek i bawię się świetnie, tylko idzie mi bardzo powoli, bo jednocześnie nagrywam vloga i jakoś w mojej głowie stwierdziłam, że to musi być jednocześnie z tym, jak jestem sama w domu, żeby w razie, żeby w razie czego nagrać jakąś wstawkę i to się często nie skleja i dlatego tak to wszystko przedłużam, ale ostatnio przyspieszyłam, jestem już za połową, także skończę, będziecie mieli vloga i opowiem, znaczy nie, w podsumowaniu maja pewnie nie opowiem o niej za dużo, bo wszystko będzie we vlogu, ale tak, jest światełko w tunelu. Do tego zmierzałam. Pierwsza książka, jaką skończyłam w kwietniu, ona zaczęłam w marcu, to Wygon od Amy Liptrot w tłumaczeniu Kai Gucio, a przeczytała to dla mnie Beata Jewiarz. Tak, tam mam komputer, więc dlatego tam patrzę. Zainteresowałam się tą książką, jak się pewnie możecie domyślać, ze względu na to, że film na jej podstawie był nominowany do Oscara. Cały czas nie obejrzałam tego filmu, ale jakoś tak się złożyło, że stwierdziłam, że włączam audiobooka. Jeszcze na jednym chyba czyimś wrap-upie słyszałam o tej książce i mówili, że spoko, tylko nie pamiętam czyim. I miałam takie, okej, to spróbuję przesłuchać, skoro jest na Storytelu. I spróbowałam. I była nudna. W sensie ja na nią źle spojrzałam, bo ja myślałam, że to jest fikcja. I ja przez praktycznie całą książkę myślałam, że to jest fikcja. To jest generalnie o kobiecie, która wychodzi z nałogu alkoholowego. Po prostu o jej życiu, o jej przemyśleniach i o tym, jak to się wszystko działo. I właśnie to jest z perspektywy osoby, która to już przeżyła i opowiada właśnie to wszystko. W związku z tym ja myślałam, że ja przez tą narrację, znaczy no pewnie to też tak było, przez tą narrację czułam się z daleka od tej całej historii, ponieważ jakby ta osoba opowiadała wszystko, co się stało wcześniej i jakby to nie było żywe. Nie zainteresowało mnie poprawnie, tak mi się wydaje. I ja myślałam, że to jest wina tego kogoś, autorki, która układała w ten sposób tę historię, że to do mnie nie przemawia. Otóż chyba w podziękowaniach, albo może ewentualnie pod, jakoś podczas końca tej książki, ja się dowiedziałam, że to wcale nie jest tak, że to jest fikcja, tylko to jest po prostu to, co autorka przeżyła. Jakby to była taka swego rodzaju autobiografia i właśnie to, jak ona sobie z tym wszystkim radziła i jak wyszła z nałogu. I mam takie, okej, w takim, w takiej sytuacji to zmienia postać rzeczy zdecydowanie, bo wychodzi na to, że ja oceniłam, no, że generalnie jej życie było nudne i że W sensie nie powinno w taki sposób się oceniać wspomnień, tak samo jak ja oceniłam to, jakby to była napisana książka na podstawie fikcji. W sensie, nie na podstawie, w sensie, wiecie, wiadomo, że ludzie to przeżywają, okej. Ale jeżeli piszemy książkę o osobie, która to przeżywała, to nigdy nie napisałam książki i może nie powinnam się wypowiadać w taki sposób, jakbym się znała, <laughs> ale wydaje mi się, że w taki sposób, jeżeli ktoś by próbował wejść w tą osobę, a nie opisywał wspomnienia, to zrobiłby to trochę inaczej. Prawdopodobnie mogłoby tak być. Mogłoby być zupełnie tak samo, <laughs> ale mogłoby być też tak, jak mówię, i wtedy to byłoby bardziej emocjonujące prawdopodobnie. Za to tu tak nie było. To była właśnie książka głównie skupiona na przemyśleniach. Na końcu, jak już usłyszeliście, dowiedziałam się, dlaczego w taki sposób to było napisane. I w momencie, gdy ja mam oceniać tą książkę z perspektywy wspomnień, to będę ją oceniać lepiej niż w momencie, gdy ja myślałam, że to wszystko była wymyślona historia. Po prostu na jakichś tam poszczególnych faktach ewentualnie. Także mimo, że przesłuchałam całą tę książkę, to jednak z jednej strony trochę był to dla mnie niewypał, bo chyba nie do końca chciało mi się o tym czytać w tamtym momencie i może dlatego. Myślę, że też film z Saoirse Ronan, nigdy nie wiem, jak się mówi jej imię, możliwe, że bardziej by mi się spodobał, bo ona gra główną rolę, a jest to bardzo dobra aktorka. Także jest szansa, że ten film będzie mi się bardziej podobał niż ta książka. I tyle. I w sumie to tyle. Dałam jej pięć na dziesięć. Okej, tu muszę wziąć laptopa do ręki, ponieważ długi jest tytuł bardzo. Następna książka, którą wysłuchałam, to Hormonalna rewolucja. Jak w naturalny sposób wykorzystać moc sześciu najważniejszych hormonów. Napisał ją David J P Phillips, przetłumaczyła Justyna Hockstrom, a przeczytała dla mnie <laughs> Agnieszka Postrzygacz. Książka opowiada dokładnie o tym, o czym mówi tytuł, czyli przedstawia te sześć hormonów i w jaki sposób z nich korzystać, w jaki sposób je wyzwalać i powiedzmy coś tego typu. Możliwe, że wiecie albo i nie, że w zeszłym roku przeczytałam Glukozową rewolucję, która bardzo mi się podobała i oczekiwałam czegoś podobnego. Stwierdziłam, że skoro tytuł jest podobny, ale to pewnie ze względu na marketing, to możliwe, że i to mi się spodoba. I w sumie mi się spodobało, ale nie aż tak bardzo i spróbuję przedstawić Wam dlaczego. Ale najpierw w sumie zobaczę, czy ja pamiętam w sumie te wszystkie sześć hormonów. Z całej tej książki robiłam notatki, a i tak jakoś, nie wiem, nie pamiętam zupełnie tych notatek. Znaczy wiecie, jakbym to otworzyła, to bym sobie przypomniała, ale generalnie to były takie informacje, które trochę wiedziałam, trochę wiedziałam na czuja i trochę mi niby podpowiedziało, ale z drugiej strony ja nic nie za bardzo wiedziałam, jak to wszystko by mia- bym miała wprowadzić w życie. I tak trochę, nie wiem, nie jestem pewna. Część z tych rzeczy to są tak naprawdę najbardziej podstawowe rzeczy, typu sen, <laughs> typu odży- zdrowe odżywianie się i aktywność fizyczna.
I tak naprawdę, jeżeli to wszystko się robi, to ma się większość tych hormonów. Tak na dobrą sprawę, no myślę, że w każdym, w każdym z tych rzeczy były te trzy rzeczy. Nie, nie wiem na sto procent, ale tak mi się wydaje. <laughs> W sensie musiałabym jeszcze raz zerknąć albo jeszcze raz przesłuchać, nie mam pojęcia. A, i chciałam <laughs> zrobić eksperyment, czy ja pamiętam w ogóle te wszystkie sześć hormonów. I uwaga, eksperyment, <laughs> czas start. Na pewno był testosteron, ale to chyba był jako ostatni pod koniec książki. Na pewno był kortyzol, oksytocyna, serotonina. Tutaj następuje przerwa, ale spokojnie to do mnie raczej dojdzie. Dopamina i, i jeszcze coś. Ha, no i ciekawe, ile będę się zastanawiać, a jak już powiedziałam, mam mało czasu i nie wiem, czy, czy chcę na to to poświęcić. Mm. A, i chyba po prostu endorfiny. Tak, jestem prawie pewna, że to były endorfiny. Ale wiecie co? Sprawdzę. A co tam? Dobrze powiedziałam, czyli zdałam egzamin. Wspaniale. Czyli jednak tę książkę słuchałam. Niemożliwe. Ta książka była wypełniona wieloma informacjami, które też się czasem nawzajem po- pokładały, przekładały, nakładały, nakładały na siebie. I nie wiem, jakoś do mnie nie przemówiła. Zrobiłam notatki, jest wszystko ok. Ogólnie mi się podobała i podczas tego słuchania, jakby wiecie, czułam się taka powiedzmy bardziej zmotywowana i tak dalej, ale nie wiem, w sumie nie zrobiła na mnie dużego wrażenia. Może jakbym ją czytała, to byłoby lepiej, ale no nie wiem, początek był bardzo obiecujący, a im dalej w las, tym w sumie ja nie do końca, mimo że było tam to powiedziane, to chyba nie umiem tego wszystkiego wdrożyć. W sensie trochę bym umiała, ale część z tych rzeczy już robię i nie da się ich dużo bardziej polepszyć. Także w sumie to tyle. Może jestem za szczęśliwym człowiekiem na tę książkę. <laughs> Jakkolwiek to śmiesznie teraz nie zabrzmiało. Nie no nie, myślę, że każdy niektórych z tych trików może potrzebować i ja pewnie też, ale no nie wiem, jakoś do mnie nie, nie trafiły te wszystkie informacje, nie mogłam ich wszystkich zapamiętać, było ich może za dużo. Nie wiem, trudno mi powiedzieć, co nie zagrało, ale coś nie zagrało. Ale ogólnie tak czy inaczej mi się podobała, bo dałam jej osiem na dziesięć. I jeżeli jesteście zainteresowani tematem, to jak najbardziej polecam. Okej, mamy dobry flow, mamy dobry czas, także jedziemy dalej z ostatnią książką, którą była Stella. Pragnienie wolności od Adriana Bednarka, a przeczytał ją Filip Kosior. Jest to trzecia część serii o psychopatce, która ma na imię Stella i jednocześnie jest prostytutką i generalnie dzieją się rzeczy. <laughs> Nie mogę wam powiedzieć dużo, co się dzieje, ale generalnie to jest trzecia część i chyba co zrozumiałam z podziękowań ostatnia. A ja myślałam, ja byłam święcie przekonana, że Stella to będzie seria książek, która będzie mieć, wiecie, z dziesięć tomów co najmniej.
A tu chyba nie. Szczególnie, że w momencie, gdy pierwsze dwie były czerwone, a druga jest żółta, tak znikąd, to myślałam, że okej, to teraz będą po dwie książki w tych samych kolorach i fajnie. A otóż nie. Pierwsze dwie są <laughs> czerwone, trzecia jest żółta i to tyle. Nie będzie czwartej. Znaczy, generalnie ja cały czas, do końca same, do samego końca książki myślałam, że nie wiedziałam, że to jest trzecia część, dopiero w podziękowaniach to autor zdecydowanie zasugerował, że to koniec. I ja miałam takie, aha, to koniec, to dziwne, okej, no dobra, niech będzie. Bo ja generalnie dla Stelli widzę zawsze jakieś, jakąś kontynuację, w sensie, że ona zawsze może coś wykombinować, szczególnie to właśnie pokazała w tym tomie na początku. Jakby nieważne, w jakiej ona sytuacji się znajdzie, to jakoś te rzeczy się dalej rozwiną i będzie ciekawie i ona będzie odpierdalać. W związku z tym, tak naprawdę, jeżeli nagle Adrian Bednarek stwierdzi, że to nie była ostatnia część, tylko zrobi jakąś kontynuację, to ja naprawdę się nie zdziwię. Bo jakby Stella zawsze może coś dalej wykombinować, moim zdaniem. Więc jakby dla mnie to nie musi być koniec. <laughs> Trudno o tej książce powiedzieć cokolwiek bez spoilerów do poprzednich części. Mogę tylko powiedzieć, że bardzo mi się podobała, jej poczynania dalej były bardzo ciekawe. Wydaje mi się, że pierwsza książka chyba najbardziej mną wstrząsnęła, w związku z tym chyba zawsze będzie dla mnie najlepszą częścią, ale ta też była bardzo dobra. Śledząc poczynania Stelli bardzo dobrze się bawiłam i wiecie, dla mnie to by mogło się ciągnąć i ciągnąć. Znaczy wiecie, pewnie dobrze, bo często te serie, które się ciągną, później schodzą na psy czasem, więc pewnie to dobrze, że może to się skończyło w tym momencie, ale no nie wiem. Znaczy nie, w sumie jakby sam vibe tej końcówki czuło się, że to jest zakończenie pewnego etapu, ale dosłownie dla mnie to było zakończenie etapu, a nie jakby koniec całej jej egzystencji, bo raczej to nie było to. Bardzo dobrze się bawiłam ze Stellą, trudno się nudzić, także to tyle. Dałam jej osiem, osiem na dziesięć? Nie, dałam jej dziewięć na dziesięć, tak? Tak, dałam jej dziewięć na dziesięć, wszystko jest super. I generalnie to tyle. Pięknie zmieściłam się w czasie, jestem z siebie dumna. I nie wiem, jakoś dzisiaj miałam takie dosyć fajne flow <laughs> do nagrywania. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Nie mam nic więcej do powiedzenia, bo nic więcej nie przeczytałam. W sensie nic więcej niż skończyłam. Także czekajcie na vloga kiedyś z igrzysk. Mam nadzieję, że pojawi się nie aż tak długo po tym. I to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. Pa. I miniatura. Jak zrobić miniaturę, która ma same audiobooki <laughs> bez trzymania książki. A i tak widzicie, że ja tutaj ulepszyłam kadry, tak? Dodałam książki. To są zupełnie przypadkowe <laughs> książki, po prostu pierwsze, jakie miałam. <laughs> Także wiecie, progres.